Owijam ręcznikiem kran przed przyjściem gości. Ten prosty trik sprawi, że będą pod wrażeniem. Używając zwykłego kawałka ręcznika papierowego, możesz łatwo usunąć nagromadzony kamień i osad wokół kranu. To jeden z najstarszych i najskuteczniejszych trików na czyszczenie kamienia i działa za każdym razem. I nie wydasz na niego nawet złotówki. Wlej około sto mililitrów octu do miski. Używając szczotki lub pędzla kuchennego, rozprowadź ocet na obszarach z nagromadzonym kamieniem wokół kranów. Jeśli kamienia jest dużo, oto co będzie skuteczniejsze. Załóż gumowe rękawiczki. Zanurz ręcznik kuchenny w occie, a następnie owiń nim miejsca, które chcesz wyczyścić. Pozostaw ręcznik nasączony octem na kamieniu na około godzinę. To pozwala octowi rozłożyć osady mineralne. Następnie usuń ręcznik kuchenny i użyj gąbki do czyszczenia, aby zetrzeć resztki kamienia. Jeśli masz bardzo dużo kamienia, robiąc tak regularnie, kamień stopniowo zniknie. Krany będą lśniące i czyste.